Ten live jest poświęcony moim ćwiczeniom po operacji oka. 2 tygodnie temu, w środę, 9 kwietnia dokładnie, miałem operację oka. No i wczoraj była wizyta, tak, i na wizycie się okazało, że szwy bardzo dobrze się goją, rana się bardzo dobrze goi, szwy fajnie trzymają, więc mogę pójść etap troszeczkę wyżej, jeżeli chodzi o ćwiczenia, zachowując pełną ostrożność. Jeśli chodzi o ćwiczenia, to ja ćwiczenia mam autorskie, nie są to jakieś tam kopiowane przez kogoś. Znam zasady ćwiczeń, zasady wykonywania ćwiczeń. Stosując te zasady, staram się uruchomić całe ciało. Według mojej wiedzy najlepsze ćwiczenia to są ćwiczenia ogólnorozwojowe, natomiast ćwiczenia na zasadzie takie no, ruchy wyselekcjonowane czy coś, one są bardzo dobre na pewnym etapie, powiedzmy, czy rehabilitacji, czy funkcjonowania, bo jeżeli no ktoś chce wykonać martwy ciąg i zrobić jakieś tam takie ćwiczenie, i to jest takie ćwiczenie albo podrzucić sztangę i zrobić jakiś tam wyrzut do góry, czy wyciskanie na klatę, to jest jakieś tam proste ćwiczenie. Ten sposób wykonywania ćwiczenia pogłębić, brać udział w zawodach, no to jest praca już być może zawód danej osoby, startowanie w trójboju siłowym czy w jakiejś tam innej dziedzinie sportu, no on wtedy ćwiczy wyselekcjonowany ruch, żeby być w tym ruchu jak najlepszy. A ten wyselekcjonowany ruch to nie jest całe ciało, to jest ruch wyselekcjonowany, w tym ono może być mistrzem, a na przykład w stawie biodrowym czy w stawie skokowym może być lipa. No i oczywiście no w trójboju siłowym, no to jak ktoś chce podrzucać sztangi, no to musi mieć wszystkie stawy w miarę dobre, w miarę rozruszane, ale tu musi się trzymać pilnie pewnych określonych zasad, bo przedobrzy zakres ruchu już może do tych swoich rekordów życiowych, które miał, nie dojść. Pamiętajmy o tym, że <clears throat> jeżeli poddajemy się jakiejś operacji, czy chorujemy przez jakiś tam okres czasu dłużej niż tydzień, no to bardzo szybko słabniemy. I to jest ogólna zasada znana w medycynie, że narząd nieużywany zanika. W tym przypadku, jeżeli chodzi o mnie, w wyniku tej operacji, no 2 tygodnie wolnego, ten narząd nieużywany zanika. Mówię o całym ciele, tak? Ja próbowałem tam coś robić, dla niektórych osób się wydawało, że to straszne, a dla mnie to był niewielki wysiłek, <clears throat> więc to było to takie ratowanie swojego ciała, żeby <clears throat> jak najszybciej wrócić do swojej siły i sprawności. No i w tej chwili pokażę Wam swoje ćwiczenia, które realizuję. Ja te ćwiczenia będę realizował bez muzyki, ponieważ wiecie, prawa są autorskie i ktoś tam będzie miał do mnie żale i pretensje, że stosuję muzykę, więc zastosuję Wam je bez muzyki, natomiast normalnie ćwiczę z muzyką. I to ćwiczenie z muzyką jest jakimś takim no, pewnym tańcem. Tutaj będzie ciężko to jakoś tam połączyć, może jak mi się uda połączyć perkusję, czy ten Urządzenie jakieś takie, wypadło mi z głowy, jak to się nazywa, nie syntezator, tylko no zawsze wiecie, z głowy wypada, to keyboard, o. Z keyboardu może jakieś tam rytmy wezmę, puszczę, tam nie ma praw autorskich, więc będzie można coś tam podpatrzeć. Natomiast ogólnie puszczam muzykę i do muzyki wykonuję ruchy najprzeróżniejsze. Dzisiaj Wam fragment tych ruchów pokażę. Jeżeli chodzi o te ruchy, to są to ruchy spontaniczne, nie są to jakieś sekwencje powtarzalne. Oczywiście część się powtarza, ale ogólnie są to ruchy spontaniczne. Będę na żywo ćwiczył i na żywo wykonywał te ćwiczenia. Ściągam okulary, bo są niepotrzebne. Oczywiście jestem cały szczęśliwy, mogę patrzeć w monitor, mogę patrzeć na światło, więc dzisiaj jest elegancko. Kołysanie bioder prawo-lewo, tak? Takie proste ćwiczenie kołysanie bioder prawo-lewo. Dla tych osób, które się zastanawiają, ile mam lat, to mam 65 lat, od razu mówię, tak? Jestem czynnym zawodowo fizjoterapeutą i mam zamiar być czynnym zawodowo fizjoterapeutą do 100 lat życia. To tyle, tak, tytułem wstępu. No i teraz krążenia bioder, tak? Zróbmy sobie 6 powtórzeń. Raz, dwa, <clears throat> 3, 4, 5, 6. W drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Dla tych osób, dla których się wydaje krążenie ramion, że się wygłupiam, wykonuję jakieś trudne ćwiczenia, no to pamiętajcie o tym, że stosuję zasady, które Wam zalecam, czyli ćwiczę w zakresie bezbólowym, staram się nie wykonywać gwałtownych ruchów. Jeżeli coś się Wam wydaje, że wykonuję jakieś gwałtowne ruchy, to to nie są gwałtowne ruchy. Gwałtowne ruchy to będą wtedy, kiedy będę już w pełni sprawny, będę mógł sobie wtedy na spokojnie pobawić się, poszaleć. A na razie z dużą dozą ostrożności tutaj pracuję. I teraz takie falowanie. Wyobrażam sobie, że jestem w wodzie, kolana się lekko zginają i ręce falują tak, jakbym był w wodzie, czyli wokół mnie tutaj otacza mnie woda i sobie w wodzie falują tutaj ręce. Zobaczcie, wszystkie stawy się poruszają, a ja czuję wiaterek tutaj na tych częściach ciała. Tu i w tą stronę też wiaterek czuję, czyli właśnie tu jest powietrze, wydaje się, że jest nic, a ja przy tym ruchu czuję wiaterek i na zewnętrznej stronie, i na wewnętrznej stronie przedramienia i dłoni, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz skręty tułowia lewo, prawo, głowa prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz w ten sposób ruchy, tak samo wiaterek czuję w rękach, stanę troszeczkę dalej, żebyście lepiej widzieli. I hop, hop, i hop, hop, i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Wy tego na wideo prawdopodobnie nie widzicie. Ja czuję, że mi ten lewy bark nie do końca pracuje tak, jakbym chciał, żeby pracował. Tam są jakieś no, dziwaczne takie przykurcze, więc tu będzie troszeczkę ruchów na barki, żeby ten lewy bark bardziej pracował, bardziej luźny, żeby był. Tutaj fajnie. O. I teraz taki ruch, no, wyciąganie szabli to jest źle powiedziane, bo jest takie wyciąganie szabli na zewnątrz, takie rzucenie, o, w ten sposób. Hop. I raz. Pa, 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 pa. Teraz ręce w ten sposób. Tu i tu. Raz. Hop, hop, hop. Zobaczcie, w każdym ćwiczeniu praktycznie pracuje całe ciało. Nie ma wyselekcjonowanych ćwiczeń. Pracuje całe ciało. Więc mięsień chce, nie chce, pracuje, jest mobilizowany do pracy. Teraz popracujmy sobie tak, jakbyśmy chcieli odbijać piłkę od dołu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I w drugą stronę po skosie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz wrócimy do tego, co było, czyli sobie idę tak, jakbym był w wodzie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz tutaj ruch. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Na drugą stronę i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Dobrze?
Teraz ze zgiętym łokciem hop i hop. To jest taki, powiedzmy, blok soto uke. Jeżeli zrobimy z pięściami, to będzie blok soto uke. No to jest taka wersja lightowa, taneczna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz potężny zamach i obrót, tak? Tu. Hop, tak? I hop. Hop. I trzeci obrót. I na drugą stronę. I raz. 2 tygodnie temu było to nierealne, żeby wykonał. Dwa. I trzy. Dobrze? Teraz bez jakiegoś tam wielkiego tutaj dynamiki, bez wielkiej dynamiki, skłon w przód, delikatny. Staram się położyć palce na podłogę. Niektórzy to będą pewnie zachwyceni tym, że kładę. Ja nie jestem zachwycony, bo dla mnie to jest za mało. Dłoń powinienem na podłogę położyć. No dłoń się położyła na podłogę, ale to jest dla mnie troszeczkę, to jest za mało, ale dobra, niech będzie na dzisiaj tutaj, tak? Tu. O. I tu. Teraz ruch w kolanach. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz kolana do środka na zewnątrz, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak? Świetnie. Teraz sobie spróbujemy stanąć w takiej pozycji. To jest pozycja drzewo z jogi, czyli kładziemy nogę tutaj i ręce możemy dać do boku albo u góry. Ja dam u góry ręce. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I na drugą stronę. Kiedyś pamiętam, na jedną stronę szło mi gładko, a na drugą stronę tak. Na jedną gładko, na drugą stronę tak. Jak dzisiaj będzie, zobaczymy zaraz. No, poszło gładko. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz spróbujemy zawinąć nogi w świderek. Czyli tutaj, o, ja lubię taką pozycję drzewa. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W jodze bardziej spotkacie się z taką pozycją. I na drugą stronę znowu taki świderek. To się chyba orzeł nazywa w jodze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Teraz ręce tu i na zewnątrz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz tu skłon i tu skłon. I tu, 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 i tu. Podpieram się z tyłu rękoma na miednicy. Wypycham brzuch do przodu, głowę do tyłu, trzymam pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Teraz sobie to samo, tylko będą ręce zaplecione z tyłu. W ten sposób. I wypycham klatkę i mostek w sufit, głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze? Ręce jak do modlitwy. Załamuję palce, czy zaplatam palce. Dół, klatka przed siebie, klatka, góra, klatka. Tak? Próbuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mylą kierunki, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz zrobimy sobie wypad nogi do przodu, czyli do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga noga to samo. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie? Teraz spróbujemy skrzyżować nogę z tyłu, tak tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz. Staramy się tu zachować twarz tutaj i skręcamy tylko po łuku od stopy do barku. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie, fantastycznie. I teraz to, na co chciałbym Wam zwrócić uwagę, to dlaczego skupiam się na ćwiczeniach, które pobudzają do pracy całe ciało. Otóż, tak jak obserwuję osoby różne, to te osoby, które ćwiczą kulturystykę, sztangiści, które mają perfekcyjnie dopracowane pewne ruchy, takie, czy takie, czy jakieś tamkolwiek inne, to są ludzie tacy jednokanałowi. Oni, jakby to powiedzieć, w jednym kanale są fantastyczni, ale drugi kanał już nie do końca, tak? Bo tego na przykład może być problem z wykonaniem. Ja to wykonuję z łatwością, dla nich jest problem. Teraz ktoś może wyciskać na klatę, jak to się mówi, nie wiem, 200 kg, tak? Fantastycznie. Ale będzie miał problem ze zrobieniem zwykłego siadu japońskiego, tak? Który ja robię. Jeszcze nie kładę się na plecach, bo jeszcze to może być za trudne dla oka, ale siad japoński zrobić potrafię, tak? Bez żadnego problemu, tak? Więc każda, powiedzmy, forma ruchu ma swoje za i przeciw, tylko musimy pamiętać, że jeżeli ćwiczymy coś jednokanałowo, jedna forma ruchu wzmacnia nasze mięśnie, jedne mięśnie są bardzo silne, a drugie mięśnie są takie, no, słabsze. I jeżeli ta dysproporcja będzie duża, nie przypilnujemy tego, to się okaże, że nasze ciało będzie się zachowywało tak, jak samochód na przykład z niedopompowanymi dwoma kołami, tak? Po przekątnej lewy przód i prawy tył będzie elegancko napompowane, a Po przekątnej prawy przód i lewy tył, no to będzie niedopompowane, połowa tego i ten samochód będzie, wiecie, po równej drodze będzie jechał, będzie się bujał, tak? Dlaczego? Bo jest nierównomiernie napompowany. Brak zbieżności kół, brak równomiernego napompowania. To powoduje, że samochód źle pracuje. I bardzo często u osób, które właśnie mają, jakby to powiedzieć, nierównomiernie rozwinięte partie mięśniowe u siebie, no to jest mnóstwo najprzeróżniejszych takich problemów. Ja to oczywiście widzę, nie muszę o tym mówić, takich problemów ogólnorozwojowych, czy w chodzie, czy w ruchu, te ruchy są takie kanciaste, zwolnione i tak dalej. No ale pozwala tym osobom zdobywać medale, one są zadowolone z medali, czy prezentować jakąś tam elegancką sylwetkę. Bardzo fajnie, tylko pamiętajmy o tym, że całe ciało pracuje na nasze zdrowie. I problem właśnie współczesnej medycyny polega na tym, że próbuje się, jak to się mówi, zdrowie oddzielić od ruchu. Ważniejsza jest biochemia, tam dużo rzeczy na leki, biochemię się, jak to się mówi, kładzie nacisk. W praktyce potem się okazuje, że to nie zdaje egzaminu i osoby po 50, po 60 mają duże, duże problemy ze swoim zdrowiem, no ponieważ to osoby, jakby to powiedzieć, no nie mają bogatego zaplecza finansowego, więc mają nawet również problemy z leczeniem. I tu mi się przypomniał na przykład Arnold Schwarzenegger, który był moim idolem w czasach, no, młodzieńczych. No i w tej chwili Arnold Schwarzenegger, tam no, z tej sylwetki tam niewiele zostało, co on tam miał kiedyś, ale jakoś tam funkcjonuje, ma ponad 70 lat. No i ostatnio widziałem, jak miał tą operację serca, tak? Tylko że po operacji serca on szybko doszedł do siebie, ale weźcie możliwości Arnolda Schwarzeneggera. Jego majątek, ktoś tam kiedyś, tam jakieś takie obliczenia były, jest 1,3 miliarda dolarów, tak? Powiedzmy, niech będzie 1 miliard dolarów. To wyobraźcie sobie, jakie mielibyście możliwości leczenia, gdybyście mieli na swoim koncie nie miliard dolarów, milion dolarów, tysiąckrotnie mniej, milion dolarów, gdybyście mieli u siebie na koncie. Wybieracie sobie najlepszą klinikę w Polsce albo w Europie, wybieracie sobie najlepszych lekarzy, najlepszych fizjoterapeutów, bierzecie sobie tyle, ile potrzeba i tej biochemii, i fizjoterapii, bardzo szybko dochodzicie do siebie. Większość osób po 50 tego nie ma, tak? Praktycznie, no może są pojedyncze osoby, tak? Tam, które są troszeczkę bogatsze i coś tam mają tych pieniędzy, to są pojedyncze osoby. Cała reszta nie ma do tego dostępu i cała reszta musi nauczyć się radzić z tym, do czego ma dostęp, tym, gdzie ceny są powiedzmy do przełknięcia, uczyć się, dużo wnioskować i tak dalej, żeby funkcjonować na stare lata w miarę przyzwoicie, no żeby nie być zniedołężniałym człowiekiem, czyli żeby poprawiać cały czas jakość swojego życia. No i do tego ja Was zachęcam i będę cały czas zachęcał tak długo jak żyję. Mam nadzieję, będę pokazywał Wam najprzeróżniejsze ćwiczenia. Większość z tych ćwiczeń będzie się powtarzało. Będą nowe ćwiczenia, także ci, którzy będą ze mną tutaj na bieżąco ćwiczyli, będą po prostu się rozwijali. Na chwilę obecną no, mogę dłużej siedzieć troszeczkę przy komputerze, z oczami jest lepiej, bo się okazało, że nie mam zapalenia spojówek, tylko po prostu rany się tak goją i rany reagują na światło. Więc to jest takie pocieszające i z dnia na dzień powinno być lepiej, czyli jeszcze według pani doktor około tydzień będę miał takie no, męczarni z komputerem, po tygodniu powinno już być w miarę dobrze. Ja czuję, że już dzisiaj po jednym dniu jest dużo lepiej niż było wczoraj, także pod tym względem jest fajnie. Będę mógł dokończyć to, co chciałem Wam dokończyć, takie ćwiczenia, najbardziej takie proste, najbardziej elementarne na poranny rozruch, a potem będę tylko dogrywał wyższe poziomy zaawansowania, tak? Czyli wyższy poziom, wyższy poziom, wyższy poziom, wyższy poziom. Aż w końcu mam nadzieję, że uda mi się dograć taki poziom, który no nie będzie 60 plus, czy tam 70 plus, a będzie poziomem 20 plus, tak? Że dwudziestolatkowie wezmą wideo, film ze mną i będą ze mną ćwiczyli, będą się chcieli rozwijać. Takie jest moje marzenie. Co z tych marzeń wyjdzie, zobaczymy. Na razie jestem na etap przygotowania filmu tego 60 plus czy 70 plus, jak to nazwę, nie wiem. W każdym razie poranny rozruch. Planuję 30 odcinków takich prostych. Każdy, kto będzie chciał, kupi sobie na pendrive. Cena też, jak to się mówi, będzie taka dwukanałowa, jednokanałowa to będzie taka cena, gdzie ktoś chce zakupić bez zniżek, a druga cena to będzie bardzo przyjemna ze zniżkami, więc polujcie na webinary, bo to będzie na webinarach sprzedawane i na, no jak będą promocje, to też, bo tych promocji będzie dużo. Także zachęcam do obserwowania tutaj mnie, a w tej chwili ja kończę, bo nie chcę przedłużać. Jeżeli są jakieś pytania, no to... Ale dzisiaj żeście dużo tutaj napisali. Co się tutaj napisali? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No dla kogo te ćwiczenia? No wyżej ktoś odpowiedział, tak? Ćwiczenia są dla wszystkich, tak? Którzy mogą je wykonać. Wysyłam na grupę klasową, super, cieszę się. Bardzo fajnie. <laughs> Dziadek Miyagi. <laughs> Ale niektórzy się rozpisali, <laughs> także trochę nie na temat, no ale dobra. <laughs> Także dziękuję za komentarze. Tutaj widać duży entuzjazm młodych ludzi w pisaniu, nie ćwiczeniu, tylko w pisaniu. Także dziękuję za różne ciekawostki na mój temat. Dla tych, którzy no, chcieliby tak na poważnie o mnie coś wiedzieć, to na poważnie. No, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 65-letnim fizjoterapeutą czynnym zawodowo i to, co Wam pokazuję, to jest mój trening własny. Pokazuję Wam moją rehabilitację oka, moją rehabilitację, która cały czas trwa, kolan, bioder, kręgosłupa. I to są takie ćwiczenia, które Wam pokazałem, takie proste ćwiczenia, które ja wykonuję, ogólnorozwojowe, i do tych ogólnorozwojowych ćwiczeń Was zachęcam. Zachęcam Was również do tego, żebyście zrozumieli zasady ćwiczeń, żeby nie bezmyślnie wykonywać. To oczywiście ktoś może wziąć razem ze mną, ćwiczyć i bezmyślnie wykonywać ruchy i być może przez pewien okres czasu taka forma ćwiczenia zda egzamin, ale starajcie się zrozumieć ideę ćwiczeń, o co chodzi w ćwiczeniach. Jeżeli to zrozumiecie, to potem wykonacie te same ćwiczenia te same ćwiczenia jak ja, dużo lepiej niż ja, mało tego, będziecie wymyślać własne ćwiczenia i o to właśnie chodzi. Chciałbym, żebyście sami ćwiczyli, potrafili wykonywać sami ćwiczenia i własne ćwiczenia no, pewnie będą dużo ciekawsze. Jak macie inwencję twórczą tutaj w pisaniu, no to jak wykonacie, dużo ciekawsze ćwiczenia <laughs> będą podczas wykonywania. No to tyle w dniu dzisiejszym. Dziękuję wszystkim za uwagę i do miłego zobaczenia w następnych filmach, a jutro o 8 rano zapraszam na poranny rozruch.